Witam. W sumie na tamtym odcinku o tym ogrodzeniu, które mam, nie mówiłem, jak się przygotowuje takie drewno i z jakiego drewna ja mam. Ja mam z sosny, chyba tam powiedziałem, że z sosny, ale niektóre są też świerkowe. Ale to nie ma w zasadzie żadnej różnicy, w świerku jest po prostu więcej tylko sęków. I co? No, od czego trzeba w ogóle zacząć, żeby coś takiego zdecydować się na takie ogrodzenie? Jak wiecie, najlepiej mieć deski suche. Z suchymi deskami to nie tak łatwo je kupić już, a szczególnie nieokorowane, bo no, można pojechać do suszarni i wysuszyć, ale to też kosztuje, co nam wszystko jak gdyby podraża. Nie wiem, czy nie lepiej oczywiście byłoby drewno liściaste jakieś, ale nie wiem, no po prostu ja miałem takie, więc wykorzystuję takie. I najlepiej, jeżeli ktoś by chciał się zdecydować, to żeby na przykład kupił już teraz takie dechy, to w każdym tartaku mają na sprzedaż. One nie są tam drogo, bo to na oflisy jeszcze odrzucają. Więc dobrze byłoby kupić właśnie takie dechy na przykład dziś, jutro, za tydzień czy za miesiąc, okorować je, wyliczyć, ile nam trzeba mniej więcej na tych desek z zapasem, bo zawsze gdzieś właśnie rozpórka, zasłonka, coś tam trzeba dodać jeszcze, więc z zapasem powiedzmy 10-15%, czyli jak 100 desek, to lepiej wziąć 110 desek i u mnie pójdzie gdzieś koło 50 na 25 metrów. Tak myślę, 50, koło 50 desek. Czyli powiedzmy, no kupując 100, to liczymy, że 100 to weźmy te 10 desek więcej i to okorować wtedy, czyli pozbawić tego to wszystko kory i złożyć sobie gdzieś na fajną gromadkę, przykryć, żeby tam nie dochodziło słońce, ani warunki jakieś atmosferyczne to nie działały i zakryć tam, oczywiście, żeby było najlepiej wiatr sobie mógł hulać trochę, żeby było powietrze właśnie najbardziej to suszy chyba te drewno i z rok niech sobie poleży i dopiero na drugi rok robić sobie takie ogrodzenie. Oczywiście, jeżeli mamy grubszą deskę, można pojechać do stolarza czy tam i poprosić o grubościówkę, użyczenie, o zapłacenie, usługę zrobienie. Jeżeli ktoś ma grubościówkę, to może sam to puścić na grubościówkę, wtedy będzie miał fajnie i gładziutkie. Z tym, że no, myślę, że tak, żeby puszczać na grubościówkę, to trzeba mieć dechę co najmniej z 3 centy, bo jednak grubościówka trochę zbierze i z jednej, powiedzmy, i z drugiej strony. Nawet nie wiem, czy 3 to nie za cienko, ale to nie jestem takim stolarzem, cieślą za bardzo, więc nie powiem, ile tam, no powiedzmy, na jakiś minimalny zbiór. Ja, jak widzicie, nie mam, nie chcę jechać, chociaż mam kolegę stolarza, do którego bym mógł pojechać i pewnie przelecieć na grubościówce, ale ja też nie chcę takiego super idealnie prostego tego, więc sobie używam czegoś takiego, takiej maszynki taśmowa, jakaś tam szlifierka, nie wiem nawet, jak to się fachowo nazywa, gdzieś marketówka jakaś.
I przelecę to w miarę, ta już jest lekko przeleciana, nie wiem jak to, przeszlifowana, a ta jeszcze nie. I później nie będę tu Wam pokazywał, jak się to szlifuje, no bo to prosta sprawa. Z tym, że czy takim dodatkowo papierem, to takim czy jakimś innym, te właśnie tutaj rogi delikatnie zjeżdżam i te właśnie oflisy jak gdyby. Ale to już tylko na marginesie, po to, żeby nie było takich właśnie o czegoś takiego, żeby nie zostawało, potem to się przy malowaniu gdzieś tam podkręca się pod tego i czasami jeszcze właśnie nożykiem też poprawiam, żeby coś tam obciąć, żeby było jak najmniej tych takich zadziorów. I tyle. No. Także to tak na krótko, jak zacząć i jak właśnie najlepiej z tym drewnem postępować. No chyba że ktoś ma możliwość kupienia już przesuszonego drewna, bo dlaczego tak jest lepiej? Ze względu na to, że jak zrobimy na mokrym drewnie, to nam to na 99% popęka, pokrzywi, strasznie pokręci, więc lepiej jest pamiętać o tym, że drewno na takie ogrodzenie powinno być suche. Myślę, że lepiej jak byłoby liściaste, ale nie jestem pewien, także liściaste ma inny trochę pewnie wygląd by to miało. Te ma swój urok, więc będzie jak będzie. Ja tutaj szykuję właśnie już do bramy. Później pokażę Wam tylko jeszcze, jak to skręcam i efekt końcowy. Także na razie. Słońce trochę razi. Jak widzicie, już kończę te deski, które miałem do bramy, czyli po właśnie okorowaniu, przeszlifowaniu, czy też jak ktoś tam będzie chciał przeheblowaniu, czyli puszczeniu przez grubościówkę. Należy takie dechy zaimpregnować. Lepiej wcześniej niż potem na płocie, bo nie wszędzie będziemy mieli dojście i nie. Tak samo nawet jak później zacinamy gdzieś, to ten rant przed przykręceniem trzeba, ten obcięcie też trzeba zaimpregnować. Ja stosuję tutaj zwykły impregnat do drewna takiego konstrukcyjnego, taki jak na przykład na dachach jest zaimpregnowane często drewno, w kolorze zielonym tam jest najczęściej, ale też jest bezbarwnym. I ja miałem, już nie mam, ten właśnie koncentrat, ten impregnat do drewna. On tam daje niby to, że pleśnie bierze, grzyby nie biorą. Czy to prawda, to tam nie wiem. No w każdym bądź razie coś tam daje. To jest w sumie bardziej na soli czymś tam i tego. On za bardzo nie zmienia tu koloru, to drewno. Najczęściej nie zmienia, czasami zmienia, zależy najczęściej właśnie jak zmienimy firmę. Jedna jest taka, druga taka, to czasami zmienia. A tak to nie. A później co? Jak już mamy zagruntowane, grunt szybko bardzo wysycha, to jest dosłownie chwila, moment. Takie drewno, jeżeli oczywiście mamy suche drewno, bo jeżeli mamy mokre drewno, to ten grunt schnie bardzo długo. Dlatego jeżeli robicie, to ja naprawdę namawiam Wam, żebyście robili takie rzeczy na suchym drewnie już. A później co? Później lazura. Ja mam, jak wiecie, różne mieszanki tutaj. Ogólnie wszystko takie lazurowate, <laughs> jakieś impregnowate. I jedziemy. Jedziemy najpierw jedną stronę, bo jednak ta lazura już musi troszkę potem postać, żeby wyschło. I tak sobie raz przy razie Impregnujemy, czy malujemy, jak zwał, tak zwał. Czyli już jesteśmy coraz bliżej do montażu. Mamy drewno, mamy okorowane, mamy przeszlifowane, mamy zagruntowane, teraz mamy zabezpieczone już jak gdyby od warunków atmosferycznych dodatkowo jeszcze. I co, ja jeszcze zaraz chwilę skończę i bierzemy się za ten montaż bramy. Najpierw za skręcenie jej oczywiście. A więc mamy już przycięte deski na bramę. Na razie zrobimy jedno skrzydło, bo znowu nie wiem, czy mnie zabraknie desek. Matko Boska, co nie? I teraz jak taką bramę ogólnie skręcić? No jak mamy stół, powiedzmy duży montażowy, to nie ma problemu, tak? Żeby kąt prosty nam wyszedł. Powiedzmy w miarę kąt, bo to nie musi być idealnie, ale w miarę. Ja Wam zaraz pokażę, jak ja to zrobię na drodze, bo gdybym miał kostkę na przykład to już położoną, to byłoby łatwiej. A że nie mam, no to muszę improwizować, ale pokażę Wam, jak łatwo to można zrobić, kąt prosty wymierzyć. Jak się ma kątownik, to nie ma problemu, jak się nie ma, to też łatwo jest to dość zrobić. Ja trochę tutaj, widzicie, przeczyściłem i za chwilę jeszcze papierem, żeby nie było tych zadziorów. I za chwilę jeszcze tylko zagruntuję to i idziemy skręcać. A więc pokażę teraz Wam jeszcze, jak szybko złapać kąt prosty, jak zrobić, wymierzyć, używając poziomicy, metrówki, ołówka albo jakiegoś pisaka i kawałka sznurka. A więc pierwszą rzeczą, co trzeba zrobić, to narysować linię prostą. Lub jeżeli już mamy, to nie musimy, ale jeżeli nie mamy, to rysujemy linię prostą przy użyciu poziomicy, wiadomo. Następnie odznaczamy na tej linii, to jest zasada 3, 4, 5, czyli nie 3, a 4. 4, czyli 40 cm. Powiedzmy, możemy 4 cm, jak potrzebujemy tylko kawałeczek, gdzieś tam mały kącik wyznaczyć, a jeżeli duży, to musimy na tej linii odznaczyć punkt jak gdyby AB, czyli 40 cm. Nie wiem, czy to będzie widać, no ale będziecie wiedzieli, o co chodzi. Odznaczamy 40 cm, daje to nam 2 punkty. Teraz biorąc ołówek, wkładamy sobie tu gdzieś w sznureczek. Można to robić na gwoździku tam przy ten, ale niekoniecznie. I odznaczamy 30 cm. Długości musi być 30 cm. To jest pierwszy, możemy 50, ale dajemy 30, bo wtedy robimy z punktu A, czyli jak mieliśmy zaznaczony punkt A, robimy takie półkole. Tu na tej jak gdyby prawej rzędnej. Nie wiem, jak się dokładnie nazywa. Teraz zrobimy, tu mieliśmy 30, teraz robimy na 50 cm. Mierzymy to też na metrówce.
Jest 50 i teraz z punktu B prowadzimy znaczek. Mamy jedną przyprostokątną. Tu teraz narysujemy zaraz drugą przyprostokątną. Też już przy poziomicy. Od punktu A i przez punkt przecięcia. I tu nam wyjdzie zawsze kąt 90 stopni. Także proste i łatwe. Ja tu zaraz jeszcze sobie już tak dokładnie rozrysuję, bo teraz tylko tak na szybko dla Was i biorę się za skręcanie, bo niestety muszę robić to akurat na drodze, bo tu jest jak gdyby najprościej, najrówniej i tyle. Także proste, bez kątownika można to łatwo zrobić. Rysujemy linię, zaznaczamy 40 cm, z punktu A robimy 30 cm, z punktu B robimy 50 cm i na punkcie przecięcia linia i mamy już tutaj kąt prosty. Zawsze Wam wyjdzie kąt prosty. Można to zrobić oczywiście na wymiarach 3, 4, 5 lub jakby większych czy mniejszych. Ja robię tu akurat 30, 40, 50, ale możecie zrobić też 3 metry, 4, 5 lub rozdzielać to jakoś tam sobie, jak Wam pasuje. Dobra, ja do roboty szykuję się dalej. Było już jakby na miejscu przystawione jedno. Teraz ja mam takie zawiasy starego typu, nazywają się chyba pasowe. To jak teraz zamontujecie, to jak będziecie chcieli, bo można na przykład zamontować z tej strony zawias, że nie będzie widać go jakby od ulicy i wtedy nam tutaj wyjdzie większa odległość, większa szpara między bramą a płotem. Ja montuję inaczej, wtedy trzeba tylko przełożyć zawias w ten sposób i jest to widoczne z tej strony, tak? Zawias jest widoczny z tej strony. Tak sobie zaplanowałem, więc tak będzie. Tutaj tam, czy wiecie, no fajnie jakby było w linii poziomo, ale u mnie całość tego płotu, całość leci leciuteńkim, z malutkim spadkiem, więc zawiasy też będą z minimalnym jak gdyby spadkiem, żeby to w miarę w linii było, ale jak nie wyjdzie nawet super, to i tak będzie ok. Ze względu na to, że to i tak jest wszystko krzywe. Tu nic nie ma pod linijkę, więc jak nam wyjdzie minimalnie, delikatnie troszkę gdzieś tam, czy do góry ta końcówka, czy delikatnie troszkę do dołu, to myślę, że nie będzie żadnego problemu. Najważniejsze, aby działał. Ja tutaj odznaczam tylko, przykładam, odznaczam dziury na środku tej deski, żeby było przez dwie deski łapało mi śruba. Wiercę otwory, skręcam i tyle. Tego na razie nie montuję tutaj.
Ze względu na to, że muszę zrobić drugie skrzydło. Dopiero jak drugie skrzydło tak samo spasuje, tam już przykręcę tą część zawiasu, to dopiero wtedy ustawię bramę, bo tak jak Wam mówiłem, to nic nie jest pod linijkę, więc trzeba kombinować troszkę. Dopiero jak ustawię, żeby to w miarę już pasowało, dopiero wtedy zamontuję już na stałe ten zawias. Ten dolny i z tamtej strony tak samo. Tak żeby, bo na przykład zamontujemy teraz na stałe, a później nam linia się nie zgra albo coś. Musielibyśmy jakimiś sznurkami kombinować, więc lepiej na razie zamontować tylko samo to, później drugą stronę ustawić tak, jak już ona ma być i wtedy skręcić tą drugą część zawiasu i tyle. Ja do roboty będę wiercił dziury. Niestety słońce pomału się chyli już ku zachodowi. Nie zdążę dzisiaj raczej na pewno tego skończyć. Wydawało mi się, że to pójdzie szybciej, a jednak się trochę tak idzie jak pod górkę. Miało być prościutko, a nie jest tak. Tu pomyliłem się, z odwrotną stronę dałem. Musiałem potem przycinać deski z tamtej strony, bo były za długie. No i tak trochę się schodzi. Mam nadzieję, że na drugim skrzydle już pójdzie szybciej, więc pokażę Wam już tylko, jak zamontuję i cały ten efekt końcowy, bo to będzie w zasadzie już tylko tylko jakichś drobnych poprawek, podokręcać gdzieś śruby, podokładać śruby, zrobić tutaj z przodu, no nie wiem jeszcze, co tu będzie tak dokładnie. Ania tu mówi, żeby normalnie trawę wsiać, ale to więcej koszenia, wiecie, nie? Więc ja myślę, że lepiej jakąś coś i kamieniem, albo czymś innym, żeby zielsko nie rosło. No i z tamtej strony tak samo obrobić to już, żeby móc w końcu to trawę posiać, a później chyba się weźmiemy za kostkę. Także co, zobaczymy to jeszcze na sam koniec, jak to będzie wyglądało. Ogrodzenie skończone, jak widać, brama zamontowana. Zostały tylko jakieś duperele. Gdzieś tam coś poprawić i teraz przód jakoś zagospodarować, trawę wsiać, jak Wam mówiłem, albo coś takiego. Zaraz Wam jeszcze tak pokażę tylko z bliska, jak to mniej więcej wygląda, albo kilka zdjęć zrobię. Tutaj z przodu coś nie wiem, pewnie jednak będzie jakaś ziemia trochę podsypane i trawa wsiana. No i tyle, no nie ma co tu już więcej mówić. Ogólnie myślę, że jest fajnie. Już takiego typu ogrodzenie tu zostanie zawsze. Będzie zmienione, jeżeli to tylko będą słupki zmienione na murowane ze starej cegły, nie z klinkierowej takiej nowej, tylko ze starej cegły, nie z tej takiej nowej cegły też, która jest robiona na staro, tylko ze starej cegły, pociętej na pół i tą ciętą stroną będzie zrobiony na zewnątrz słupek.
a w środku będzie beton i tylko tym to się będzie różniło. Wtedy będą słupki jakby z cegły i wypełnienie będzie drewniane. No pewnie już będzie inne drewno, ale to na razie póki te słupki, które są wkopane, drewniane, póki będzie stało, to pewnie jakiś czas to postoi. Jeszcze zauważcie, że u mnie brama się otwiera na zewnątrz. Na razie tu nikt nie mieszka, więc to nikomu nie będzie przeszkadzało. Żeby wjechać, trzeba będzie bramę otworzyć, jak gdyby na oścież, na lewo, na prawo stronę, zablokować i dopiero wjeżdżać. Ale to nie jest też problemem. Ze względu na to też, że brama, myślę, że jako pierwsza będzie zmieniona w tym ogrodzeniu, nie wiem, za rok, dwa i będzie brama zamontowana przesuwna. Normalnie na pilota, no bo to na dzień dzisiejszy taki standard moim zdaniem już, żeby nie wysiadać z samochodu jesienią, zimą i otwierać bramę, zamykać i coś tam, tylko żeby pilotem sobie podjeżdżać, otwieracie bramę, wjeżdżacie na podwórko pilotem tym samym, bo są dwufunkcyjne, otwieracie bramę garażową i wjeżdżacie do domu. Jak macie garaż od razu w bryle, tak jak u mnie, no to wchodzicie sobie do domu, nie mocząc nogi ani głowy. Także zrobię jeszcze Wam parę zdjęć i